Chciałam powiedzieć o przebaczeniu, jak Maryja, matka najukochańsza moja, dała mi taką łaskę, że odzyskałam swoją mamę. Moja mama nie żyje 16 lat. Wychowywałam się w rodzinie alkoholików. Byłam takim samotnym dzieckiem. Wiarę, którą mi przekazywali, to przekazywali moi dziadkowie, którzy też nie żyją, ale wierzę w to, że dzięki mojej babci, która się modliła na różańcu, wyprosiła mi tą łaskę wiary i dlatego tutaj stoję przed wami i kocham Maryję i różaniec. I moje dzieciństwo wyglądało straszne, bolące, bo tam były tylko awantury, tam były tylko bijatyki, tam był tylko alkohol. Mojego taty w ogóle raz w życiu tylko widziałam. Zostawił nas, mnie i mamy, kiedy się urodziłam. Moja mama bardzo młodo mnie urodziła, miała 17 lat, więc podejrzewam, że ja jako dziecko wtedy to takim przypadkiem byłam. Chociaż ksiądz taki ostatnio powiedział, że przypadki są tylko w gramatyce. Więc na pewno miała inne plany na życie niż żeby wychowywać to dziecko. Wyszła za mąż za właśnie tego mojego ojczyma, ale niestety też, który był alkoholikiem. I obydwoje sobie takie prowadzili życie właśnie w alkoholizmie. I ja w tym wszystkim się wychowywałam. Bez miłości ojca, bez miłości matki. Bardzo wiele cierpiałam. Czasami były chwile, że nie miałam nawet co jeść, ale taką ostoją moją, pamiętam, właśnie był Kościół, gdzie jako mała dziewczynka przychodziłam do kościoła, modliłam się. Mam taki obraz też z dzieciństwa, że przychodziłam na nabożeństwa majowe, ale to dzięki właśnie moim dziadkom, rodzicom mojej mamy. I z takimi cierpieniami weszłam w życie dorosłe. I całe życie, słuchajcie, miałam wielką pretensję do swojej mamy, dlaczego mi zgotowała taki los. Dlaczego nie zostawiła tego ojca? Dlaczego ja nie mam szczęśliwego życia? Dlaczego ja nie mam kochającej mamy? Dlaczego nie bierze mnie na kolana? Dlaczego mnie nie przytula do mojego serca? Dlaczego mój tata nie bierze mnie na kolana? Dlaczego w życiu najważniej, w wielu takich momentach życiowych nie ma po prostu ich w moim życiu? Dlaczego ja musiałam z domu uciekać? I ciągle pytania dlaczego, dlaczego i dlaczego. Każdego dnia jako mała dziewczynka modliłam się codziennie, żeby Pan Bóg zabrał tego ojczyma, żeby coś mu się stało. Tak, stało mu się, powiesił się, odebrał sobie życie.
I tak sobie później jako osoba już dorosła, kiedy weszłam na drogę nawrócenia, przepraszałam Pana Boga za to, ale wtedy naprawdę nie byłam świadoma, o co się modlę, chociaż wiem, że to nie moja wina, bo po prostu tak w takim życiu był, więc tak się stało. Więc zawsze całe życie dlaczego, dlaczego. Później jako osoba też już dorosła, przez cały czas swojej mamy powiem, że nienawidziłam, brzydziłam jej się, wstydziłam jej się, nawet zamykałam przed nią drzwi. Byłam po prostu skupiona na swoim nieszczęściu. Nie widziałam w życiu dobrych chwil, dobrych rzeczy, które ona mi dała. Nic nie przyjmowałam. Nie przyjmowałam nawet tego, że ona mogła mnie kochać na swój sposób. I tak sobie żyłam, słuchajcie, z takimi, powiedziałam, cierpieniami, weszłam w życie dorosłe, więc ciężko mi było ułożyć życie, ciężko mi było stworzyć rodzinę. Ciągle szukałam, słuchajcie, miłości, ale tej miłości, wiecie, gdzie szukałam? Szukałam wśród mężczyzn. Każdy mężczyzna napotkany w moim życiu, to myślałam, że będzie to już ten, że on się ze mną ożeni, że on będzie mnie kochał, że kiedy zbliżę się do niego fizycznie, czy on do mnie, to jest właśnie ten mężczyzna, ale to nieprawda, to wszystko było złudne. Ja po wielu latach wiem, że szukałam tej miłości, ale to była miłość Boża. Szukałam miłości Bożej, ale dopiero od paru lat ją odkryłam. Więc też wiem, że szukałam tej miłości Bożej, ale też zobaczyłam, jak pragnęłam, słuchajcie, ojca, pragnęłam matki, tej miłości ludzkiej. Tych rodziców to jest niesamowite. I kiedy weszłam na drogę przemiany swojego serca, na drogę nawrócenia parę lat temu, rozumem przebaczyłam swojej mamie. Przyszłam na cmentarz, powiedziałam tak, przebaczam, popłynęły nawet łzy. Ale to nie było serce, to był tylko rozum. I w zeszłym roku byłam w takim miejscu, gdzie ziemia spotyka się z niebem i tam miałam swoje zwiastowanie. Pan Bóg mi postawił anioła w postaci ludzkiej, bez skrzydeł, bo Pan Bóg nam stawia takich ludzi. I kiedy przed tym człowiekiem się otworzyłam, nie znałam go, była obca osoba i on do mnie mówi taką jedną rzecz. Ty przeproś swoją mamę. Ja tak popatrzyłam na niego, mówię, człowieku, za co ja mam swoją mamę przeprosić? Za to, że taki mi zgotowała los, za to, że nie było miłości, za to, że było pijaństwo w domu, za to, że było molestowanie, za to, że kiedy były w domu awantury, kiedy były w domu libacje, w drugim pokoju moja mama spała pijana z moim ojczymem, a ja w drugim pokoju, gdzie koledzy spali, musiałam się z nimi być też w łóżku. I za to ja mam ją przeprosić? A on do mnie mówi tak, nawet mówi tak, przeprosić za to, że Nie inaczej powiem, mi refleksja taka przyszła, za co przeprosić? Za to, że ją żywcem pogrzebałam. Za to, że właśnie byłam skupiona na swoim tylko nieszczęściu, że jaka ja jestem nieszczęśliwa. Wiadomo, ją nic nie usprawiedliwiało, jaka była, co mi zgotowała, tak i jakie moje dzieciństwo wyglądało. Ale za to właśnie, że mnie urodziła, słuchajcie. Za to, że mi dała życie. Za to, że mnie doprowadziła do Komunii Świętej. Za to, że czasami rano mi czesała włosy. Za to, że robiła mi kucyki. Za to, że pozwalała mi do babci jeździć i do dziadka, żeby oni mi przekazywali tą wiarę, żebym ja się z nimi modliła. Za to, że miałam właśnie takie życie, słuchajcie. Za to, bo może jakbym miała wspaniałych rodziców, nie wiem, wspaniały dom, może moje serce by było zatwardziałe. Za to właśnie dziękuję, że mogę tutaj stać, że tyle ludzi znam, że jestem w kościele, że ten czas, kiedy ja w tym dzieciństwie widziałam, że to jest przekleństwo, stało się, słuchajcie, błogosławieństwem. Kiedy ja to wszystko zobaczyłam, kiedy jakbym odwróciła te swoje myśli, bym weszła w nią, po prostu, słuchajcie, przyszła wolność, przyszło przebaczenie sercem. Ktoś mi powiedział, modlić się czystym, modlić się wolnym sercem. Co to znaczy? Modlić się czystym sercem za drugiego człowieka, to znaczy wolnym sercem, bez nienawiści, bez żadnego takiego cierpienia, bez wyrzutów sumienia. Słuchajcie, to było niesamowite. Ja tą w ciągu kilku minut, w ciągu kilku też i dni, ja tą swoją mamę pokochałam. Po 16 latach, słuchajcie, zobaczyłam tyle dobra w niej. Nie miałam prawa jej osądzać i nie mam prawa nikogo osądzać, ponieważ Pan Bóg tylko znał jej serce. Dlaczego ona tak robiła, dlaczego ona tak postępowała. Może nie miała na tyle szczęścia, nie wiem, może nie widziała tych ludzi, którzy chcą jej pomóc. Ale ja wiem, że ja nie mam prawa tego. Ja wiem, że tylko Bóg widzi serce, bo my czasami widzimy wierzchołek góry, ale nie widzimy, co jest w środku tej góry. Więc słuchajcie, wielka łaska. Mam nadzieję, wierzę w to, że przyjdzie moment, że się spotkamy tam w niebie, przytulimy się. I jeszcze tak na koniec, ja nie wierzę w sny, ale moja koleżanka, która słyszała to świadectwo, nie znała mojej mamy i mówi do mnie tak, dzwoni, mówi, słuchaj, śniła mi się twoja mama. Ja mówię, tak, przecież jej nie znasz, tak. Jest takie pomieszczenie, siedzą kobiety i tam właśnie siedzi kobieta, mówi, podobna do ciebie. I myślałam, że to ty siedzisz. A ta kobieta do niej mówi, słuchaj, mówi tak, pani tak się patrzy na mnie, mówi, ja jestem mamą Anety.
I zaczęła jej opowiadać o swoim życiu. I jak zaczęła jej opowiadać o swoim życiu, to tak piękniała, włosy miała piękne, twarz. I na końcu mówi tak: powiedz Anetce, że ją kochasz. Słuchajcie, to mnie zwaliło z nóg. Ja nigdy nie usłyszałam, żeby mama mi powiedziała, że mnie kocham. Może mi to mówiła, ale ja nie chciałam tego przyjąć. I wiem, że z tego nieba po prostu, za tą łaską Bożą, mama mi przez tą koleżankę powiedziała, że mnie kocha. Ja ją też kocham, uwielbiam ją. I w ten sposób właśnie przez tą modlitwę różańcową, przez to, że otworzyłam się na tą łaskę przebaczenia, wiem, że za tym wszystkim stoi Maryja, bo Maryja wie, co to przebaczenie, Maryja wie, co to cierpienie, bo ona stała pod krzyżem. I słuchajcie, jeżeli macie w sercu, że komuś nie przebaczyliście, a może nie przebaczyliście żonie, a może mężowi, może mamie, tacie, a może samemu sobie, to jest, słuchajcie, ten czas, właśnie ten teraz, ten czas, za chwilę się odprawi Eucharystia, żeby to złożyć Panu Bogu, żeby się uwolnić od tego, słuchajcie. Niesamowita wolność, jaka daje człowiekowi przebaczenie drugiemu człowiekowi, ale tym właśnie sercem. Więc jeżeli tak mogę powiedzieć, zachęcam was, kochani, bo to przebaczenie sercem otworzy was na wiele łask Bożych, otworzy na was drugiego człowieka. Ja dzięki temu przebaczeniu pokochałam swoje dzieci jeszcze bardziej. Ja, słuchajcie, wylałam cały ból, który miałam w sercu, tej pragnienie tej miłości, tej fizycznej miłości. Ja to wszystko Maryi oddałam, ja to wszystko wylałam. Mnie Matka Boża ze wszystkiego uwolniła. Więc słuchajcie, naprawdę otwierajcie się na przebaczenie i proście Maryję, bo to jest dzisiaj ten czas, kiedy możecie uzyskać tą łaskę. Dziękuję wam serdecznie i życzę wam naprawdę wielu łask Bożych, które są dla was przygotowane. Te różańczyki, co dostaliście, nie wiem, czy dla wszystkich starczyło, te dziesiątki. Dajcie osobie, która się nie modli na różańcu, która ma może jakieś problemy, zaproście ją, żeby tych kół było więcej, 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 żeby wy dostajecie łaski, to niech też ktoś inny te łaski dostanie. Więc życzę wam naprawdę z całego serca, żeby wasze rodziny dzisiaj i wy sami opływaliście w te wielkie łaski, które Maryja tutaj przeznaczyła. Dziękuję za wszystko i Gosiu, zaśpiewajmy jeszcze i przygotowujmy się już duchowo do Eucharystii.